Tu Radio Kurier Galicyjski.
Dzień dobry, witam serdecznie Państwa na nowym odcinku wiadomości od Radia Kuriera Galicyjskiego. Przy mikrofonie Andrzej Końko. Zapraszam na nasz magazyn informacyjny o wydarzeniach związanych z życiem Polaków Ukrainy. Dzisiaj w programie hołd dla pomordowanych Polaków w Podkamieniu i Palikrowach.
Trzeba pamiętać też o tym, że w 1944 roku tutaj na ziemi lwowskiej również dochodziło do pogromów Polaków. I mamy wiele miejsc, które są śladami tamtych tragicznych kart historii.
Oświadczenie MSZ Ukrainy w sprawie rocznicy zbrodni wołyńskiej.
Ukraina dzieli ból i żałobę narodu polskiego.
Dzieci z Ukrainy odpoczywały we Wrocławiu.
Tak naprawdę już więcej jak 3 lata dzieci żyją w innej rzeczywistości, niewłaściwej dla dzieci i bardzo dobrze, że mają taką opcję dzięki Fundacji Świętej Jadwigi.
Więcej o tym opowiemy już za chwilę. W Narodowym Dniu Pamięci Ofiar Ludobójstwa dokonanego przez ukraińskich nacjonalistów na obywatelach II Rzeczypospolitej Polskiej 11 lipca pracownicy Konsulatu Generalnego Rzeczypospolitej Polskiej we Lwowie oddali hołd pomordowanym Polakom. Kwiaty i znicze złożono na cmentarzach w Podkamieniu i Palikrowach, miejscach szczególnie tragicznych wydarzeń z marca 1944 roku, gdzie ofiarą brutalnych zbrodni padły setki cywilów narodowości polskiej, w tym kobiety, dzieci i osoby starsze.
Byliśmy w Podkamieniu u stóp klasztoru Dominikanów, który znajduje się na wzgórzu takim potężnym, na Górze Różańcowej. Leży niewielki cmentarz. Na tym cmentarzu znajdują się groby, zbiorowe mogiły tych właśnie pomordowanych Polaków. 12 marca 1944 roku polegli oni z rąk ukraińskich nacjonalistów. Natomiast stoimy teraz na cmentarzu w małej miejscowości Palikrowy. To jest taka niewielka wioseczka, która kiedyś zamieszkiwała w większości ludność polska i w czasie II wojny światowej tego samego dnia, 12 marca 1944 roku, tutaj w Palikrowach doszło do strasznych, drastycznych scen. Wielkie okrucieństwo przelało się. Na cmentarzu ustawiono krzyże pamiątkowe, symboliczne, gdzie właśnie znaczna część tych rodzin spoczywa. Natomiast jak rzucimy okiem na cały cmentarz, który jest tutaj za mną, to widać bardzo dużo grobów właśnie upamiętniających ofiarę tej tragedii 12 marca. Jedna data się tylko wyświetla, 44 rok. Dużo rodzin ukraińskich, widocznie ci Ukraińcy, którzy pomagali Polakom się schronić, też niestety padli ofiarą tego mordu. Przyjeżdżamy tutaj tradycyjnie, staramy się co roku posprzątać, uporządkować groby.
I zapalić znicze, oddać cześć tym Polakom, którzy zginęli tylko dlatego, że byli Polakami, byli patriotami swego narodu, ale nikomu nie wadzili i nikomu nie przeszkadzali budować swego niepodległego państwa.
Mówi Dariusz Kompanowicz, pracownik Konsulatu Rzeczypospolitej Polskiej w Lwowie. Złożenie kwiatów i zapalenie zniczy było wyrazem pamięci, szacunku i troski o zachowanie prawdy historycznej, a także przypomnieniem o potrzebie budowania dialogu opartego na faktach i godności ofiar. Konsulat Generalny Rzeczypospolitej Polskiej w Lwowie od wielu lat upamiętnia te dramatyczne karty wspólnej historii, pielęgnując pamięć o tych, którzy zginęli tylko dlatego, że byli Polakami.
Rzeź wołyńska kojarzy się głównie z Wołyniem. Natomiast trzeba pamiętać też o tym, że w 1944 roku tutaj na ziemi lwowskiej również dochodziło do pogromów Polaków. I mamy wiele miejsc, które są śladami tamtych tragicznych kart historii Polski. Między innymi to Hucisko, które co roku odwiedzamy w ten dzień, ale także Palikrowy, także Podkamień, także Bóbrka oraz wiele innych miejscowości, Huta Pieniacka. Wszystkie one mają wspólny mianownik. Zginęli tam obywatele II Rzeczpospolitej Polskiej.
Powiedziała Dorota Dmuchowska, konsul Rzeczypospolitej Polskiej w Lwowie. W przededniu tej smutnej rocznicy Ministerstwo Spraw Zagranicznych Ukrainy opublikowało oświadczenie w sprawie tragicznych kart w historii stosunków ukraińsko-polskich. Oto fragment z tego oświadczenia.
W przeddzień dnia, w którym Rzeczpospolita Polska oddaje hołd ofiarom tragedii wołyńskiej, Ukraina dzieli ból i żałobę narodu polskiego. W Ukrainie z szacunkiem i głębokim uznaniem odnosi się do historii narodów ukraińskiego i polskiego. Nasze kraje przechodziły przez różne etapy we wzajemnych relacjach. Od trudnych okresów sporów historycznych po obecny etap bliskiego partnerstwa strategicznego. Rozumiemy, jak wrażliwym tematem w polskim społeczeństwie jest tragedia wołyńska. Dla zachowania jedności w obronie naszej wolności przed wspólnym wrogiem, Rosją, dążymy do rozwiązywania wszystkich problemów w stosunkach dwustronnych w duchu konstruktywnym.
Oświadczenie MSZ Ukrainy podkreśla też wdzięczność Ukraińców Polakom i Polsce za wszechstronną pomoc udzielaną państwu ukraińskiemu od pierwszych dni pełnoskalowej inwazji Rosji. To wsparcie stało się wyrazem prawdziwej solidarności z Ukrainą. W przeddzień dnia, w którym Rzeczypospolita Polska oddaje hołd ofiarom tragedii wołyńskiej, Ukraina dzieli ból i żałobę narodu polskiego.
Ponad 40-osobowa grupa dzieci i młodzieży z Lwowa, Łucka, Nowowołyńska i Rzęsnej wraz z opiekunami spędziła 2 tygodnie na letnich koloniach we Wrocławiu. Organizatorem wyjazdu była Dortmundzko-Wrocławsko-Lwowska Fundacja im. Świętej Jadwigi, od lat zaangażowana w działania na rzecz dialogu i międzynarodowej solidarności.
Chcieliśmy tutaj zorganizować ten pobyt dla dzieci, żeby dzieci mogły spokojnie przez 2 tygodnie móc zwiedzać, ale przede wszystkim odpocząć, żeby jak najmniej myślały o tym, co się dzieje na Ukrainie, czyli alarmy, naloty, a ostatnio też i powódź. W tych miastach była, we Lwowie i w Łucku. Program był bardzo bogaty, bo dzieci zwiedzały tutaj cały Wrocław, były w akwaparku, w Hydropolis, w zoo. Dzieci także uczestniczyły tutaj w rozgrywkach sportowych na terenie ośrodka przy ulicy Kamiennogórskiej, gdzie mieszkały. Także myślę, że ten pobyt był dla nich bardzo pożyteczny, głównie właśnie taki, że mogły odetchnąć, mogły spokojnie, spokojnie tutaj odpoczywać, bo no niestety w Lwowie nadal jest wojna i nadal są ciągłe alarmy. To był nasz główny, główny cel.
Mówi prezes Dortmundzko-Wrocławsko-Lwowskiej Fundacji im. Świętej Jadwigi Kazimierz Pabisiak. Wyjazd tak licznej grupy dzieci nie byłby możliwy bez udziału dobroczyńców.
Dziękujemy też wolontariuszom, którzy nam pomagali w przeprowadzeniu tutaj tego pobytu. Byli to wolontariusze z Gruzji, z Włoch i z Jordanii. Bardzo to było miłe, z ich strony też właśnie pokazaliśmy, że współpracujemy ze wszystkimi i dzieci bardzo szybko nawiązały kontakt z tymi wolontariuszami. Było to widoczne w różnych zabawach sportowych czy kulturalnych na terenie ośrodka przy ulicy Kamiennogórskiej, gdzie był też basen. Że też dziękujemy kierownictwu tego ośrodka za możliwość korzystania z wszystkich dobrodziejstw, czyli obiektów sportowych, kulturalnych na terenie tego ośrodka. Główne podziękowania to są do Urzędu Marszałkowskiego i do Urzędu Miasta. Bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy wszystkim za pomoc w realizacji tego przedsięwzięcia, a też to jest podziękowanie dla wrocławian, którzy okazali też bardzo Dużą serdeczność dla tych ludzi, dla tych młodych dzieci, które tutaj przyjechały do Wrocławia. Także dziękujemy wszystkim, którzy nam pomogli zrealizować ten projekt, spotkanie młodych ludzi z Ukrainy we Wrocławiu.
Dodaje Kazimierz Fabisiak. Pobyt we Wrocławiu był dla uczestników nie tylko okazją do aktywnego wypoczynku i zwiedzania ciekawostek historycznych, ale przede wszystkim chwilą wytchnienia od trudnej codzienności i niepokoju, jaki niesie ze sobą trwająca wojna w Ukrainie. Dzięki gościnności i życzliwości mieszkańców Dolnego Śląska dzieci z Ukrainy mogły choć na moment zapomnieć o troskach i po prostu cieszyć się beztroskim czasem wakacji.
Wrocław jest miastem otwartym, Wrocław jest miastem wolności, Wrocław jest miastem, które zawsze troszczy się i daje schronienie tym, którzy go potrzebują. Te nasze relacje polsko-ukraińskie, wrocławsko-lwowskie, bo Lwów jest miastem partnerskim, są dla nas niezwykle ważne. To są bardzo silne relacje. To są także relacje, które właśnie dzisiaj powodują, że wzajemnie się wspieramy. My wspieramy Ukrainę jako Wrocław, wspieramy Lwów, wysyłamy pieniądze, wysyłamy dary, ale także przyjmujemy dzieci, które, tak jak pan powiedział, no, mogą tutaj przez tych kilka dni odpocząć, nie muszą patrzeć na alarmy, które przychodzą, nie muszą zbiegać do schronów czy innych miejsc ukrycia, mogą po prostu chwilę pocieszyć się po prostu spokojem. Dla mnie to i bardzo wzruszające, i bardzo ważne i cieszę się, że jako ta wspólnota wrocławska możemy w ten sposób pomóc.
Podkreśla prezydent Wrocławia Jacek Sutryk.
My byliśmy w kościołu Świętej Jadwigi, tam było bardzo ładnie.
Krasnoludki bardzo ładne na rynku są. I w akwaparku są bardzo ładne górki. Takie wysokie i bardzo ciekawe. Muzeum Wody Hydropolis.
I w zoo byliśmy też, tam było też bardzo ładnie i dużo zwierząt było interesujących, na przykład jak gepardy, albo jak dziki, albo bizony.
Ten pobyt dla dzieciaczków jest bardzo ważny, dlatego że tak naprawdę już więcej jak 3 lata dzieci żyją w innej rzeczywistości, niewłaściwej dla dzieci i bardzo dobrze, że mają taką opcję dzięki Fundacji Świętej Jadwigi i gminie wrocławskiej być tu na takim dość, dość długim pobycie dwutygodniowym. Dla nich to jest po prostu możliwość normalnego odpoczynku, normalnego życia, tak powiem, odsapnięcia od tej rzeczywistości, w której żyją na co dzień, bo tak naprawdę każda rodzina, każde dziecko jest dotknięte wojną. Albo brat, albo tata, albo nie wiem, wujek jest na froncie, albo ktoś już stracił członka rodziny.
Podkreśla Mariana Dowhajczuk, opiekunka grupy i nauczycielka liceum nr 8 w Nowowołyńsku. Dla większości dzieci taki wyjazd z domu objętego wojną to wyjątkowa okazja, aby odpocząć też psychologicznie.
Większość dzieci była we Wrocławiu po raz pierwszy, w ogóle w Polsce po raz pierwszy. Na pewno Na pewno będzie to owocować w przyszłości, na pewno odpoczną, będą miały takie wakacje i odpoczynek jak wszystkie dzieci na świecie, na całym świecie, za co na pewno zasługują. Bardzo się cieszę z tej możliwości, bardzo jesteśmy wdzięczni wszystkim, którzy jakoś przyczyniły się do tego, bo wiem, że to jest praca dużo osób, dużo zaangażowania, poświęcenia, dużo, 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 których nawet chyba nie wiemy, ale na pewno naprawdę jesteśmy bardzo wdzięczni, bardzo zadowolone, bardzo szczęśliwe.
Dodaje Halina Zajła, opiekunka grupy z parafii Bożego Miłosierdzia w Lwowie Rzęsnej. Ja wraz z całą redakcją Kuriera Galicyjskiego jestem pełen uznania dla dobroczyńców, których wsparcie i wysiłek odkryła dla dzieci z Ukrainy lepszy odpoczynek, różnego rodzaju wyjazdy, w tym edukacyjne, do Polski. A też zapewniam, że my ze swojej strony jako redakcja zbieramy doświadczenia z wakacji w Polsce naszych najmłodszych rodaków z Ukrainy, o czym będziemy informować na stronach Kuriera Galicyjskiego. Szanowni Państwo, to tyle na dzisiaj. Dziękuję za pomoc w tworzeniu tego programu moim kolegom Eugeniuszowi Sało, Annie Gordijewskiej, Aleksandrowi Kuśnierzowi, Arturowi Żakowi oraz Andrzejowi Borysewiczowi. Chcę też zaprosić do lektury ciekawostek, których Państwo wiele znajdzie na stronach Nowego Kuriera Galicyjskiego.
Projekt finansowany ze środków Ministerstwa Spraw Zagranicznych RP w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą 2023 ogłoszonego przez Kancelarię Prezesa Rady Ministrów RP. Projekt Profesjonalne media na Ukrainie 2023-2025 realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża jedynie poglądy autora, autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Ministerstwa Spraw Zagranicznych RP.